Co, nie widzisz, że gram? Przez ciebie zginąłem!
Po dwudziestej drugiej jest, już nie ma grania o tej porze, wyłączaj komputer.
<laughs> Człowieku, mam LAN party, nie mogę teraz wyłączyć.
Jakie lamparty? Chyba w safari widziałeś lamparty. Do mycia!
Człowieku, idź, nie wiem, klan sobie obejrzyj kolejny odcinek czy coś, daj mi spokojnie grać, no.
Co ty tu robisz o tej porze w ogóle? Do mycia masz już zasuwać.
Sam idź do mycia, zostaw mi wodę, to się po tobie umyję jeszcze, będzie oszczędniej, bo ty jesteś taki oszczędny przecież.
Nie dyskutuj ze mną, bo matka potrzebuje, pomocy twojej potrzebuje. Szybko masz tam iść teraz, teraz.
W czym ma mi pomóc, człowieku? Przecież...
Nie wiem, czy nie dyskutuj ze mną.
Co?
No, to teraz ja ubiję jakiegoś lamparta.
Janusz, znowu grasz na moich sejwach? Do garów! Już!